Jak umacniasz rolę ofiary poprzez oglądanie treści na social media, w których wszyscy poklepują się po pleckach, rozmawiają tylko i wyłącznie o problemach i o swoich traumach z dzieciństwa. Pozwól, że zadam Ci pytanie. Jak długo masz zamiar grzebać w traumach dzieciństwa, zamiast ruszyć szanowne 4 litery do tego, aby wyskalować swój biznes, magnetyzować fajnego faceta, zacząć żyć życiem swoich pragnień, zacząć żyć energią, która jest na wysokiej wibracji? Bo możesz mieć tysiące wymówek, dlaczego przeszłaś... Okej, skończ. Po prostu skończ. Kobieta na poziomie wibracji jestem mocą nie dyskutuje z ludźmi, którzy są w roli ofiary. Jeżeli ktokolwiek ci mówi, że masz jakąkolwiek blokadę, możesz mieć blokady. Ale że te blokady do końca życia z tobą zostaną, bo nie potrafisz ich przepracować, jeszcze to, okej. Moje klientki potrafiły dostać podwyżkę w firmach, w których 10 lat nie dostawały podwyżki, bo ja powiedziałam, weź po prostu już przestań. Moje klientki potrafiły odzyskać faceta, który już mieszkał z kochanką, dlatego że ja powiedziałam, po prostu przestań się użalać nad sobą. Moje klientki potrafiły dostać samochód, dom, apartament od swojego mężczyzny, bo ja powiedziałam, przestań się użalać nad sobą. Więc jeżeli jesteś gotowa na takie naprawdę zaprzestanie opowiadania sobie, że ty nie możesz mieć tego, czego chcesz, że ty nie możesz mieć tego życia pragnień, że ten mężczyzna się na ciebie nie zdecyduje, upewnij się, że mnie obserwujesz, napisz na priv do mojego teamu Moc, aby otrzymać bezpłatne szkolenia.